Prawie wszystkie sety z nowego serialu Ahsoka. Prawie, no bo duch pewnie będzie ekskluzywny i nie można go kupić wcześniej, chyba żebym się włamał do Lego Store'a, ale czy te wyświetlenia są tego warte? Kuszące, ale zobaczymy. Zapraszam na te dwa sety. I naszą przygodę zaczynamy oczywiście od promu Ahsoki Tano. Jest to prom T-6, Jedi kiedyś takimi latali. Otwieramy pudełeczko i zerkamy do środka. No i co my tutaj właściwie mamy? Sporo woreczków, chociaż w sumie nie jest ich tak dużo, jak myślałem. Instrukcja. Zerknijmy sobie najpierw na nią. Oczywiście mamy tutaj paskudny render, no nie może być inaczej, dlatego pomijmy go sobie szybko. Zobaczmy, czy z tyłu nie ma jakichś fajnych reklam. Tak, lubię reklamy, a co? <clears throat> A szczególnie takie reklamy, słuchajcie, Gunship Republiki. No to będzie mój must have w dniu premiery, umówmy się. No i właściwie ostatni set, którego nie mamy, czyli duch. No i następny set w tej recenzji. Let's go! Jeżeli chodzi o naklejki, to nie ma ich zbyt dużo i to jest zdecydowanym plusem, bo to znaczy, że będzie tu więcej części z nadrukiem. No i spójrzmy na to, już wszystko gotowe, tylko na początku mam jedno zastrzeżenie, mianowicie patrzcie to. Tak źle ustawiony prom jest lekko niestabilny, niemniej omówimy go sobie teraz dokładniej. Figurki proszę bardzo na bok i zaczynamy. Wiadomo, podstawową funkcją T6 było to, że ich skrzydła mogły być wertykalnie, jak i horyzontalnie, a tłumacząc na ludzki, po prostu mogliśmy je mieć poziomo, jak i pionowo. Polecam szczególnie uważać na te dwie wlepy, są bardzo zdradliwe, ponieważ instrukcja najpierw nam pokazuje, żeby je nakleić, a potem dopiero dokładamy inne części, które łączą się w pewien wzór. Więc jeżeli nakleimy to źle, to naklejka będzie po prostu odsunięta i będziemy mieli taką szarą szparę nieładną. Na pewno dużym mankamentem jest tył tego promu. Można powiedzieć, że ten prom jest bardzo bliski instagramowej modelce, ponieważ jeden profil ma przekozacki, a drugi ma taki, że nawet nie chce sobie robić na nim zdjęć. Ciekawostką, jeżeli chodzi o ten prom, na pewno są takie wysuwane podesty. Nie są to nóżki, nie jest to trap na pokład, jest to po prostu coś, co podtrzymuje ten prom, żeby on nie spadł. A nie? No, okej. Okej, trzeba odgiąć te nóżki na maksa, no i wtedy prom rzeczywiście stoi tak, jakby wylądował. Nie obyłoby się bez stud shooterów, przynajmniej dostajemy te nowsze. Jeżeli chodzi o kabinę, no to co prawda fajnie, że dostajemy nadruk, ale jest ona dosyć mała, pamiętajmy, że to był prom. Dostajemy tutaj oczywiście panel z nadrukiem, no jakby wygląda elegancko, ale to był prom, nie myśliwiec. Naprawdę ten statek moim zdaniem jest troszeczkę za mały. Z tyłu mamy miejscówki na zapasy, można by rzec, tutaj jakieś gadżety Huyanga możemy sobie wyciągnąć. Tam jest jeszcze trochę miejsca, niemniej nie ma tu na tyle miejsca, żeby zmieścić minifigurkę.
Po drugiej stronie analogicznie mamy miejsce, żeby schować miecze Ahsoki, żeby schować blasterki Sabine, ale nadal nie mamy miejsca dla chociażby drugiej figurki. Słuchajcie, to jest niepokojące, mówimy o promie transportowym. Jeżeli chodzi o tył, no to oprócz tego, że cały czas uważam, że statek jest za mały, no to nie można się przyczepić. Silniki są naprawdę ładnie wykonane. Mamy 4 silniki i taką przezroczystą wieżyczkę. Wiadomo, w normalnej skali zmieściłby się tam ziomek bądź ziomalka i po prostu mógł nadupcać do imperialnych. No tu Lego nie daje nam tej opcji. No ale być może dzięki temu ten zestaw jest tańszy, tak? Bo on nie jest w jakiejś zawrotnej cenie. No jeżeli chodzi o minifigurki, no to nie możemy zacząć od nikogo innego niż Ahsoka. Naprawdę świetna figurka, dostajemy tutaj zadruki na rączkach z jednej jak i drugiej strony. Dostajemy naprawdę przepięknie zadrukowany torsik, no i nową wersję lekku, pamiętajmy o tym. Wyłaź. O kurde. To lekko jest gumowe, dlatego... No co jest? Dobra. To lekko jest gumowe, co prawda, niemniej jeżeli chodzi o poziom odwzorowania tego, co na ekranie, no to na pewno jest to jedna z najlepszych produkcji LEGO. Sama Ahsoka ma naprawdę przepięknie zadrukowany torsik, łącznie z nóżkami, cały ten nadruk przechodzi. Nadruk oczywiście jest ewidentnie wkurzony. Warto, słuchajcie, zwrócić uwagę na ten biały miecz, ponieważ dostajemy klingę i nie jest to klasyczny, transparentny bar. Jest to taki wymleczniony jak w mieczach świetlnych bar. W kolorze bez koloru. Dalej mamy profesora Huyanga i co ciekawe, nie jest on takim typowym droidowym buildem, jak to LEGO lubi zrobić, tylko jest minifigurką. I pomimo przeskalowanej głowy uważam, że jest to dosyć udana figurka tak naprawdę. Bardzo ładnie zadrukowany torsik, ślicznie zadrukowane nóżki. Spójrzmy sobie, jak wygląda tył. Tył torsiku również jest naprawdę przepięknie zadrukowany. Sam odlew główki naprawdę imponuje precyzją. No jedyne co, no to mógłby być trochę mniejszy, ale tak naprawdę z każdej strony wygląda po prostu dobrze. No i nasza niepoprawna buntowniczka Sabine Wren. Naprawdę bardzo ładna figurka i chciałbym, żebyśmy porównali ją sobie do jej starszej wersji. Co się tutaj pozmieniało? Na pewno włoski się, znaczy wszystko się w sumie pozmieniało. Ale chciałem przede wszystkim porównać te włoski. Spójrzcie, o ile mniej włosów ma Sabine, mając centralnie tą samą fryzurę po latach. Odkładamy na bok, przechodzimy do właściwej wersji. Sama figurka Sabine posiada naprawdę przepięknie zadrukowaną mandaloriańską zbroję. Torsik jest oczywiście nadrukowany obustronnie, co daje naprawdę bardzo fajny efekt, szczególnie że Sabine jako minifigurka nie dostaje tutaj niestety jetpacka. No ale za to dostaje dwa blastery, miecz świetlny, włoski oraz wymiennie hełm. I to naprawdę kozacki hełm.
Następny w kolejności jest Morok i każdy fan Fallen Order albo chociażby Rebelsów będzie zadowolony, ponieważ dostajemy tutaj pełny pancerz imperialnego Inkwizytora. Co prawda trochę zużyty, co na figurce wygląda po prostu świetnie. Wiadomo, no utrudnia to trochę customowanie, ale spoko. Torsik jest oczywiście obustronnie zadrukowany. Pod tym naprawdę przepięknym odlewem hełmu znajduje się niestety no, to zwykła czarna główka bez żadnego nadruku. To trochę minus, ale nie znamy tożsamości Maroka, także no nic z tym nie zrobimy. Bardzo dobrze prezentuje się ten napierśnik. Kojarzymy go ze zbroi Wielkiego Inkwizytora. Jest to dokładnie ten sam klocek, po prostu w lekko innym kolorze, takim bardziej szarym, srebrnym, ciemnosrebrnym. Torsik jest oczywiście obustronnie zadrukowany, nóżki pojedynczo, no ta postać naprawdę robi na mnie mega pozytywne wrażenie. No i oczywiście kolejny miecz Inkwizytora do naszej kolekcji. Możemy już spokojnie przejść do kolejnego zestawu, no i kurczę pieczone, to zapowiada się nawet lepiej. Mamy tu dwa fightery, mieliśmy już taki jeden zestaw, także otwieramy i patrzymy, co w środku. Saszetek z klockami jest 10, ale zobaczcie to, mamy tutaj instrukcję zawiniętą pięknie w kopertę, no czyli sprawa robi się już poważniejsza, prawda? W środku mamy dwie instrukcje, fajnie został nawet podzielony ten secik, po prostu mamy jedną instrukcję do jednego pojazdu, drugą do drugiego, no nawet spoko. No i tu mamy arkusz naklejek. Ocencie sami, dużo, niedużo, moim zdaniem całkiem niedużo. No i przed nami oba pięknie złożone stateczki, słuchajcie, zaskoczyły mnie naprawdę na plus. Są bardzo udanymi zestawami, ale zaczniemy sobie od E-Winga, ponieważ pierwszy raz pojawia się zarówno w kanonie, jak i w LEGO. Konstrukcyjnie sam E-Wing prezentuje się dosyć dumnie. Naprawdę ładnie tu oddano malowanie Nowej Republiki. Od spodu widać skomplikowanie, z jakim zostały zbudowane te skrzydła. Uwierzcie mi, ten skos nie bierze się znikąd. Nie zapomniano oczywiście o stud shooterach, czy to dobrze, czy to źle, no powiedziałbym, że typowo. Jeżeli chodzi o końcówki skrzydeł, możemy je sobie odginać. Od frontu prezentuje się wtedy naprawdę dumnie. Na skrzydłach zostało zastosowane kilka naklejek, niemniej nie jest to jakoś ofensywne. Od góry nasz E-Wing prezentuje się fajnie, włożymy sobie astromecha. No ale skoro włożyliśmy astromecha, to pokażę wam też co nieco z kabiny. Mamy naprawdę bardzo ładnie wykonaną kabinę, estetycznie, spokojnie, ale ma ona jedną ukrytą znajdźkę, mianowicie schowek, który znajduje się tuż pod fotelem kierowcy. Dlatego, no kierowcy, pilota oczywiście. Dlatego możemy spokojnie coś tam władować. Słuchajcie, całkowicie nieironicznie te dwa statki mają więcej miejsca na bagaże niż cały prom Ahsoki. Ostatnim featurem, jeżeli chodzi o E-Winga, na pewno jest wysuwane podwozie. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Możemy dzięki temu postawić model na półce, prezentuje się on dumnie, możemy wylądować nim na jakiejś makietce mocu, czymkolwiek. Następny w kolejce jest myśliwiec Shin Hati i tu przede wszystkim urzekł mnie ten silnik. Zobaczcie, jak ciekawie on został wykonany. Naprawdę to budzi szacunek, szczególnie patrząc na to, co mieliśmy w Fang Fighterze.
Tu pod działkami znalazła się skrytka i słuchajcie, jest ona całkiem pojemna, możemy tu schować minifiga, ale to nie wszystko. Słuchajcie, tu jest podwójne dno, gdybyśmy chcieli schować coś jeszcze więcej, tu jest akurat blaster, możemy jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kabinę, no to dostajemy tutaj dedykowaną naklejkę, niestety nie nadruk, ale zawsze coś panelu kontrolnego. Mieści się tutaj jedna figurka. Na samym tyle jest jeszcze jedna skrytka, tutaj możemy schować miecz świetlny, ale patrząc po miejscu możemy tu wcisnąć trochę dużo rzeczy. No i tak prezentuje się nasz stateczek. Od spodu nie robi może jakiegoś wrażenia, tak jak widzimy, do lądowania używa on zwykłych ślizgaczy. No a kiedy włożymy do niego figurkę, to wygląda bardziej, jakby leżała. Skoro o figurkach, no to przejdźmy właśnie do nich. Na początek mamy Baylena Skolla, upadłego Jedi, i od razu spójrzmy na jego torsik. Przepiękne szczegóły wymalowane takim zielonym kolorem, który przebija się spod tej czerni na szacie. Nadruk oczywiście na torsie, na nóżkach. Na torsie jest obustronny, z tyłu widzimy spięcie tych szat Baylena. No i dostajemy tutaj alternatywny nadruk, taki ewidentnie wkurzony. Jak mistrz to i uczeń, dlatego teraz wlatuje Shin Hati, która ma dokładnie taki strój jak Baylan, tylko w innych barwach. W sensie, jeżeli chodzi o shape, obustronny zadruk torsu, zadrukowane nóżki i dokładnie ta sama szata, z tą różnicą, że jest po prostu w innym kolorze. Alternatywna buźka, oczywiście wkurzona. Następnie Morgan Elsbeth, czyli prawa ręka Thrawna. Tu przede wszystkim pragnę zwrócić uwagę na te włoski, zostały wykonane niesamowicie. Dodatkowo twarz figurki, czy jest podobna? No, przypomina postać, ponieważ Elsbeth miała coś takiego na czole, niemniej sama twarz jest dosyć randomowa, ma oczywiście alternatywny nadruk. Szkoda, że nie dostajemy żadnego nadruku na jej spódnicy, no ale cóż. Następnie dostajemy Astromecha Republiki. Już nie pamiętam, czy to był R7 czy R8. Jest to po prostu kolejna wersja tego typu modelu astromechanicznego, jakim był R2-D2. Naprawdę bardzo ładne malowanie, szkoda, że tylko z jednej strony, no ale cóż, wszystkiego mieć nie możemy, chociaż te części są w ciekawych barwach. Jak astromech, to i pilot, i mamy tutaj kapitana Portera. Prezentuje się naprawdę świetnie, obustronnie zadrukowany torsik, wiadomo, zadrukowane nóżki, ale spójrzcie na ten mundur Nowej Republiki, jak on został fajnie wykonany, sam hełm jest w zupełnie innych barwach, a jeżeli chodzi o samego kapitana, to możemy go mieć zarówno w hełmie z gogelkami, jak i bez hełmu i bez gogelków. No tylko wtedy jedyny minus jest taki, że alternatywny nadruk troszeczkę wystaje spod włosów. Czy mogę polecić seciki z Ahsoki? Ja muszę polecić seciki z Ahsoki, są naprawdę świetne. I tak jak chciałem sobie zrobić trochę przerwy od typowo latających statków ze Star Warsów, bo po prostu mam ich za dużo, nie ma gdzie tego trzymać. Tak, te sety są naprawdę godne polecenia i tak mi się Micha cieszyła, jak je składałem, że szkoda gadać. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć, siemano.